Halo? No, cześć, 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 Mariolka. No, co tam, co tam? Aha, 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 aha. Nie, no to to jest bardzo dobry pomysł, żebyś się przebranżowiła. No, kto się nie rozwija, ten stoi w miejscu. A słuchaj, a co chcesz robić? Podatkami się zajmować. Nie, no to to jest znakomity pomysł. Wiesz, że wieczne są tylko śmierć i podatki. No, przy czym z tym pierwszym, no to <laughs> nigdy nie wiadomo. No, Mariolka, no jak się nie nauczysz? No pewnie, że się nauczysz. Ja się na przykład całe życie uczę. No, ostatnio to ja się nawet nauczyłam bezę Pawlową robić. To ty się podatków, kochana, nie nauczysz? No, no proszę cię. Dobre szkolenie sobie znajdź. Już znalazłaś? A, że w Crido kurs podatków od podstaw. <laughs> No to kochana, no to lepiej trafić nie mogłaś. Będziesz śmigać w podatkach w trymiga.